O, ślicznie, pięknie. Oj, głodomorku, kretowisko. Ślicznie, ślicznie. No, siuczka jeszcze jedna, chodź tu, chodź tu. A, lale żeście... Lala nie wytrzyma. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Hopa, hopa, hopa. Super, super, super. Hopa, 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 hopa. Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj. To nie...
Nie wolno. A się zakolegowały.
A, tak, tak. Wściekasz się?
Dziadek się wściekł.
To już tył mu faktycznie. Ile on ma? No, radzicie se, tu już te napiły się wody ze skrzynki. No. Naturala. O, z lali to zostało tylko tyle?
Chłopie to. Nie ma szans, żeby przeżyło cokolwiek. Ci się odbierają. Czy ten...
No to, to ktoś tego nie rozumie i myśli, że będzie jak będzie oklepywał to samo i to samo i to samo, to będzie super dobry.
To będzie
No takie różne, różne.
Ośmielił się lisiczek, bo tak się bał.